Teraz odmiana numer szesnaście. Nasiona z Węgier przyjechały. Japanese Creme Fleshed Suika. Taką ma nazwę. O bardzo jasnym kremowym miąższu. Muszę zerwać, mimo że jest niewielka odmiana, niewielki arbuz, ponieważ już się robi miękki. Nie tak miękki jak Karistan, również dziś zerwany, ale już się palec ugina. Bardzo ładne ubarwienie, wzór. Wyrasta z doniczki, wysiane szesnastego kwietnia. Srebrny nożyk, dlatego że postanowiłam arbuzy o tak jasnym miąższu oznaczyć tak z daleka wizualnie, takim kolorem. Pomarańczowe, o pomarańczowym miąższu dostały pomarańczowe nożyki. Tak, to nie, to chwileczkę. To idzie od innego arbuza. A tu mamy, o, tak mizernie wygląda. Krótki pęd. Ten, ten pęd. No ale cóż poradzić. Czekajcie. O. Jeszcze bardziej po prostu zgnije. Znaczy zgnije, zrobi się miękki, jak nie zerwę. Szkoda mi, szkoda. Trudno. Idziemy. Taki mały Japończyk. A ja, tak mi się kojarzy, spójrzcie, na wnętrze arbuza. Wykrzywione usta w grymasie, oczka małe, <laughs> złe. Taka buźka. Hej, czterolatko, <laughs> konika polnego masz. Och, och, już dobrze. pięćdziesiąt dwa deko. Tak, już miękkawy. Jedna strona jaśniejsza, druga ciemniejsza. Proszę, jaśniejsza.
Numer szesnaście tej odmiany. Czy będzie kremowy, jasny czy czerwony? O! Pestki ma dojrzałe. Niewiele, ale coś jest. Wata, troszkę wata. Może ta wata jest oznakiem, że jest przejrzały egzemplarz. No, spójrzcie. O, i bardzo, bardzo smaczny. Dobrze zrobiłam, że nie trzymałam go na krzaku więcej. Mały, trudno. Powinien być większy. Duża skóra, gruba, chyba obwódka będzie. Lecz teraz tak naprawdę nie można tego ocenić. Tak, tak jak trzeba, by, jakby było właściwie. Jest słodki, waciany lekko. Teraz przyszło mi do głowy, że może w Tender Sweet odmianie ta wata to jest objaw, że za długo był na krzaku. Próbujmy, próbujmy. Refraktometr wyczyszczony. No cieszę się, że z pestki mam, chociaż dużo ich nie ma. Co, zobaczymy razem, jak zwykle. No, proszę, siedem z lewej strony. siedem procent w skali Brix. Ale tu jest już słodkość właśnie wyczuwalna. Japanese Creme Fleshed Suika. Ale, ale, wiecie co, tu na zdjęciu słabo widoczne jest. Na tym odkrojonym kawałku też jest takie jakby waciane.
Także mało będzie jedzenia, ale będzie. <laughs> I co? Do jakiego kwiatuszka pójdziemy? A do takiego. Do tej dali. Frecia, Kicia, ci, ci. Też nie. A co cię tu interesuje w koszyczku arbuzowym? <laughs> No widzicie, owoca nie chcę spróbować. Ci, ci. Sezon się kończy, Fretusia. No, próbujemy jeszcze raz? Nie. Do widzenia. Do następnego filmu. No, widać, teraz dobrze jeszcze dogram miąższ. Taka pacia, ale smaczna. O, i to jest naprawdę smaczne. Taka trochę papka. Żeby melony tak smakowały, chociaż miały taki rześki smak.